O nie! Gdzie my, gdzie my jesteśmy?
Kilo.
Czekaj, słyszałem Maję!
Ej, zamknęli mnie w jakiejś dziurze z jakąś Mają i z jakąś Olką.
Maję gdzieś słyszałem! Rybka? Maja? Ej, słyszałem.
Halo, gdzie jesteś?
Ej, gdzie on? Czemu my jesteśmy tutaj, Kejdan i Lufer?
Ej, bo ja słyszę głos
Nie wiem.
E?
ryba.
Halo?
Ej, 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 to jest mega
Halo?
Halo?
dziwne.
Ej, musimy ich znaleźć.
Z ściany do nas mówią.
Dobra, szybko, dostańmy, zostańmy się tam, Lufer.
Słuchajcie. Szymek, jesteśmy tutaj sami.
No. Y, dobra, przesuń.
No nie.
E, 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 to może wyjdę.
<laughs> Kejdan, rozkopujmy się na zewnątrz. Kejdan, szybko zrób. Dobra, ale ja zabiorę sobie coś tutaj w skrzynce w
Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, bo ja coś słyszę.
ogóle mamy. Ej, ale witamy was w kolejnym odcinku, słuchajcie, jak widzicie, dookoła nas jest pełno randomowych
O.
Ej.
bloków. Czemu mi zniknęły wszystkie bloki, które miałem? Ktoś mi zabrał w trakcie.
Arr.
Przesuńcie się, chu... Lufer, nie!
Masz rybę.
Przesuń się stąd.
Przesuń się,
Ja mam pomysł.
Kejdan, masz jakieś
przesuń.
Ja mam pomysł.
drewno?
Mam drewno.
Ja cię.
Lufer, mam kowadło.
O, i co to da?
Też? No
A ja mam
Maja, chodź.
możemy go...
e, crafting table.
O, crafting table.
I
A ja mam...
Masz crafting table, ale sztos.
E, o, crafting table.
Za tobą jest.
A
Za tobą
Dobra, daj...
ja mam osiągnięcie.
jest drewno.
Kobel, kobel, dawać kobel, dawać kobel.
Ja musimy, słuchajcie, czekajcie, dajcie kobel. O, jest, jest kobel, mam dwa kobla.
Maja!
Witamy, witamy, witamy.
Tu jest drewno.
Zostawcie łapkę w górę.
O, właśnie, zostawcie łapkę w górę i słuchajcie, zaznaczcie oczywiście w ankiecie, kto według was wygra, czy...
Dokładnie tak. Lufer, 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 lufer,
My.
Czy drużyna chłopaków, czy drużyna dziewczyn, bo mam...
szymek, lufer, Kejdan. Wygramy my.
Ja chyba chcę, żeby, żebyśmy my byli tylko w tych randomowych blokach, bo patrzcie, ile to jest diamentów. Musimy wyeliminować dziewczyny jak najszybciej.
I właśnie, bo to jest strasznie dużo diamentów.
Ale dziewczyny same się wyeliminują, no proszę, proszę,
No właśnie.
Ja nie mogę właśnie
Szymek.
Jasne, Maja, zginiesz.
bić Mai ani Olci, mi jest
Czekaj, Kejdan, ja zabiorę tylko, że ja zabiorę żelazo i ci zrobię od razu, patrz.
Ty widzisz, ty widzisz, jak ja się dzisiaj męsko ubrałem?
I Kejdan, trzymaj tutaj od razu kamienny.
Widzisz tak, jak się dzisiaj męsko ubrałem?
Maja, daj mi coś kilo, bo ja nie mam jedną siekierkę.
A, trzymaj, Kejdan, tam. Tylko nie dawaj temu, luferkowi.
O, dzięki.
O, ładnie.
No.
Na tym właśnie polega teaming.
Powinien, powinienem być w kobiecej.
No Maja wszystko.
Tak, ja tak,
Okej,
Jasne, Kejdan, ty też powinieneś.
ja też tak sądzę akurat, Lufer.
Maja, dawaj mi coś, bo zacyganiałeś wszystko, co mi Olcia rzuciła.
Też tak. Dobra, bieram diaksy.
ale ja nie mam nic, mam to i to.
Mam trzy, dobra, e, ale patrz, Lufer, będę miły dla ciebie, patrz.
Ale daj mi jeszcze jedno. No!
Mogę ci dać to.
Masz żelazny kilof. O, Kejdan jednak zebrał. <laughs>
Zamiast żelaznego kilofa wolę jakieś obcisłe
Daj tego jeszcze jednego kamienia.
Nie, Olcia, daj, bo mi Maja rzuciła, to
spodnie.
A, no to
jesteś ciekawa.
Wykop mi ten kamień, Maja.
trudno, nie mam akurat takich.
<laughs> Nie macie kilo.
Jak to wy nie macie kilofów?
Nie! Kto mi zabrał żelazo?
Przecież my już mamy dawno diamentowe kilofy wszyscy z naszej drużyny.
No właśnie.
Na
Da,
Dobra, Olcia, co
sesję, nie mam nic.
jasne.
ty chcesz?
A ja, my mamy właśnie... Ja właśnie nawet sobie zrobiłem diamentowy kilof, bo mówię, a chłopacy, rozwijajcie się tutaj.
Masz, Olcia.
I Kejdan zebrał.
Co za współpraca. Beznadziejna.
Dobra.
Mm.
Ja, słuchajcie dziewczyn gdzieś, czy bo może zdradzą nam, gdzie
Opa, opa, mam kolejne. Jak ma...
Opa, opa, opa.
są. Ej, ile to jest diamentów w ogóle?
Opa.
O co tutaj chodzi?
No?
Ja w ogóle nie wiem, ja te, takie emocje czuję, że ja aż wstaję normalnie.
I dlaczego mam diamenta i mam jeden kobel?
Wygramy to, wygramy to!
Ja wstałem aż, wiecie? Ja teraz stoję, więc
Jeżeli
Ej, bo musimy
koks.
jesteście... Słuchaj,
wygrać, żeby Szymek był
O.
Dajcie mi
stary, mam, mam taki...
różowy.
Mam
dwa żelaza, proszę.
Mam, szach, mam szachmat dla
już dziesięć diamentów.
Czemu nic nie musi...
twoich widzów.
Czemu? Jaki szachmat?
Jeżeli jesteście dziewczyną albo chłopakiem, to zostawcie łapkę w górę.
Macie żelazo?
Dobra, mam nadzieję, że
O.
Jeśli oglądacie ten
zostawią wszyscy,
A jak się przebojniakiem?
odcinek, zostawcie łapkę w górę.
bo musimy to bardzo ważne spr- Co? Zepsułaś teraz wszystko, Olcia.
I dobrze.
Mieli zostawić wszyscy łapkę w górę. A
Tak,
Olcia, dasz mi
teraz...
tak, tak,
tego?
A teraz się mogą
tak, nawet ja zostawiam.
Teraz już nic nie zostawi.
wytłumaczyć inaczej.
Maja, dasz mi swój kamienny kilo?
Dałam go Olci.
Ej, on, oni mają kamienny kilof.
Ale dlaczego tego?
Ja mam trzynaście diamentów.
Ej, o nie, Lufer, Lufer, one, one mają diament, oni mają kamienny kilof.
Yy, no ale ziom, ty miałeś kamień.
O nie,
Nie miałam, mam,
Nie,
stary, wiesz jakie jest
mam jeden kamień.
my mamy już diamentowe.
prawdopodobieństwo, że to wygramy?
Dobra ryba,
Olcia mi zacyganiła.
Zerowe.
masz.
Jeżeli one mają
Stary, nie mamy szans.
Dzięki.
kamienny kilof, to my ma- nie mamy szans, nie mamy szans. Nawet z, diament, nawet z
Ja nie mam nic.
Nie macie szans.
diamentowymi setami nie mamy szans.
Słuchaj, mam drewnianą siekierę.
Stary, no kompletnie.
Ja, ja w to nie, ja nie wierzę w naszą wygraną. Jeżeli one mają kamienny kilof, no.
Ale trzymajmy się razem, chłopaki, bo w, w, ku, w kupie raźniej, a dziewczyny nie lub...
To ja ci się nie dziwię, naprawdę.
Nie, chociaż dziewczyny zawsze mają doświadczenie schodzenia do toalety w, współ, e, wspólnie, więc nie wiem, więc one,
No
Ej, ja też.
one w kupie siłą...
właśnie, a jak inaczej.
Ja z kolegami też chodziłem.
Nie w kup... Chodzi mi o grupę ogółem, nie o... Nieważne.
Najgorsze jest to, kiedy dziewczyny chodzą stadami.
Więc...
Słuchajcie, chcę poderwać jakąś dziewczynę, jestem na mieście, a tu dziewczyny chodzą stadami.
Sta... Poderwać dziewczynę? Jak ty jesteś przecież z Marysią?
Poderwać.
Ja, on chce podrywać...
E, w sensie, e, co? Co? Co?
On chce podrywać i nomla...
Dobra, wszystko wiadomo.
Ryba, chodź tu po kilo.
Widzicie?
Ja nie wiem, o co chodzi. Nie.
Ja już mam te, taki fajny, zobacz, ja już mam dobry kilo.
Ja to podsyłam chyba Marysi tutaj. Dobra. No i po.
Ej, bo znalazłam coś.
Co znalazłaś?
Co znalazłaś?
Znalazłaś Szymka czy kogo?
Żelazo znalazła.
Eee.
To pew...
Ja mam już dziewiętnaście diamentów.
Pewnie znalazła mnie, bo ona zawsze tak...
A ja mam pięćdziesiąt.
O, Szymek.
Mam obsydian, widzicie, to wygrywam.
Cześć Maja. Tak jak myślałem właśnie.
Maja, pochwal się, co znalazłaś.
A już wiem, co
Maja, co
Co to?
znalazłaś.
znalazłaś?
Co to?
Złoto.
Ja?
Nie, Maja znalazła mnie akurat.
Złoto.
Siema.
Siema.
Maja, mam dla ciebie prezent, patrz.
Co? Ej, ej!
<laughs> Wow.
To jest
Nie, nie
Patrz, czek...
kobiecy team, a nie męski.
uderzysz mnie.
Proszę stąd wyjść.
Ale to nie... O co ci chodzi, ziom?
O co ci chodzi, jej ziom?
Patrz, to jest moje terytorium.
Zostaw mojego Szymka, to jest moja ukochana dziewczyna.
A...
Za... Co ty w ogóle gadasz tutaj,
Okej.
Co? Ej, ej, Olcia, Maja, słuchajcie, wy zbierajcie
Lufer? Ja nie czaję w ogóle, co się tu dzieje
Dajesz.
diamenty, ja zbieram expa.
tutaj.
A ja mam diamenty expa i co teraz?
Dobra, gdzie...
Ale ja mam, ale ja zbieram przede wszystkim expa.
O nie, Maja widziała, że już mam diamentową klatę. O nie.
Słucham, Maja, to wiesz co, my wygrywamy, jak on ma diamentową klatę.
O nie, a ty to właśnie powiedziałeś wszystkim innym.
A ty nie powiedziałaś jej...
O!
O, o tak, przepraszam.
Maja pierwszy raz w życiu widziała klatę, prawdziwą klatę.
Prawdziwą męską klatę.
Diamentową. To chyba coś się pomyliło z tą klatą diamentową.
Je...
Zdaj mi to, Szymek, wiesz?
Nie, no zostaw mnie, dlaczego ty mnie...
Zdaj mi to. Zdaj mi to.
Proszę, nie przy dziewczynach.
Słuchajcie, byłem na siłowni.
<laughs> Ta.
Olcia? To był
Arr.
Ta.
sen, mordo.
Nie no, żartuję. No.
Nie, nie wiem, co mówiłeś w ogóle, ale...
<laughs> Ała!
Ale słuchajcie, jak wam idzie, dziewczyny? Bo wiecie, że już niedługo
A bardzo dobrze,
Wspaniale.
możemy się bić.
Wspaniale,
Ej, zauważyliście w
mamy już trzydzieści
właśnie kopię kobla.
ogóle te cyferki z prawej strony?
diamentów.
Bo tam mi odlicza do walki jakiejś.
Dziwne te, te cyferki jakieś.
Ja nie wiem, o co chodzi, ja się bić nie chcę.
Ej, a może to jest jakaś symulacja taka ogółem, że ktoś nas testuje, jak my się zachowamy w takich... Ten, może, może nie warto się bić.
Ej, ja bym tak chciała.
Może...
Ona by tak chciała.
A, a może jednak ja bym jednak w tej symulacji wygrał, chłopaki, co nie?
W symulacji by.
Dobra, czyli musimy być
Jak, tu, jak ktoś nas testuje...
Ja jestem z dziewczynami.
mili dla siebie i nie zabijać się.
Ale nie no, nie...
Cześć, Maja.
Nie możemy, bo one będą mogły nas bić. Jeszcze będziemy świecić w ogóle w tej symulacji?
Odsuń się!
Patrzcie, na czacie nam napisało.
Ja nie chcę świecić.
Magic.
It's a kind of magic.
Jakbym chciał świecić, to bym się brokatem posypał.
Zabrałeś to?
Tak, wszystko ci zabrałem.
Jak możesz?
Gdybym ja chciała świecić, to bym została świetlikiem.
Ale jesteś rybką.
No właśnie, bo coś nie pykło.
Przykro mi.
Szymek, bo on mnie okrada.
No, zostaw to!
Ale dlaczego ją okradasz?
Od...
Powinieneś ją zabić.
Ej, wszystko zabieram.
Okradasz mnie. Wyjdź stąd.
O, Lufer, jestem niedaleko ciebie, to ja też pomogę ci okradać Maję.
Nie.
Ej, cały czas trafiam na diaksy, kopię przed ciebie diaksy,
<laughs>
Ja właśnie też.
kopię w bok diaksy. No, patrz, znowu diaksy!
Stary, ale no to jest dlatego, że pełno jest randomowych bloków dookoła nas.
Znowu diaksy nade mną, nade mną, przede mną.
Ja właśnie też mam wszędzie, pode mną.
Ej, co ty zrobiłeś?
Stary, jak...
A ja nie mam żadnych podpowiedzi.
Ja już mam całą w ogóle zbroję. Ja już nawet nie wiem, co ja muszę...
To
Olcia, ile masz diamentów?
O, to.
jasne.
Bo ja mam mało, potrzebuję twojej pomocy.
Ja mam już zbroję.
Znowu diaksy!
Ej, Lufer, ho, patrz, ja zatrzy... nie stój, nie ruszaj się, ja do ciebie idę.
Daj Olcia, ja ci zostaję.
Dobra.
Ja ci pokażę i udowodnisz.
Ej, bo Maja kopie obok mnie i ona robi to specjalnie.
Nie, to ty kopiesz obok mnie.
Znowu diaksy! Ale jestem koksem.
No, ja mówię, stary, właśnie.
Jest to... Znowu diaksy!
A, koks.
Ej, bez kitu, non stop mam diaksy X D. Ale no kolejne diaksy!
Jak ty tak kopiesz?
No nie wierzę! Ej, mam trzydzieści diaksów już.
A wiesz, że zaraz obok ciebie były kolejne? Popatrz, popatrz, Lufer, na to.
Gdzie?
Tutaj, przede mną jest, przede mną jesteś.
U!
I tutaj, co?
Cześć, Maja, patrz, jaką mam zbroję, koks.
Ma, a ma X-raya.
Ale koks.
Proszę stąd wyjść.
Ja, ja właśnie sobie zaraz idę enchantować tę zbroję, bo co będę czekał?
No do, dobra, wygienia mnie. Idę stąd.
Ja bym się na wasze miejsce od razu poddał, wiecie?
Idź sobie stąd, Maja.
Idź stąd.
Nie mam zamiaru się poddać.
Nie no.
Ale no, wcale nie wiadomo, jak jest.
O nie! Zrobiłem dwie pary spodni. Maja, chcesz?
Może po prostu nami manipulują i chcą, żebyśmy się bili, a tak naprawdę nie powinniśmy.
Ej, Kajdan. Masz spodnie?
Mam.
Kurde.
Oczywiście diamentowe.
My przyjmiemy.
Daj mi.
A ja nie mam teraz, znaczy mam, dwie nawet. Jeden na sobie i drugi ma Steve. Znaczy moja postać.
Jak wybrnął.
Eee, dobrze, okej.
<laughs>
Okej.
Lapis dla żuli. Dobra, gdzie jest lapis dla żuli?
O, to ja.
Dla... Ja w ogóle, słuchajcie...
To dla mnie.
<gasps> Ej, to już sto sekund zaraz zostanie.
Eee, ile to sto sekund, ile to godzin?
Ryba, gdzie jesteś?
Minuta i półtorej minuty.
Ja zapytałem, ile to godzin?
Nie, sto sekund to nie jest półtora minuty, to jest minuta czterdzieści.
Ile to godzin?
zero przecinek zero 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 zero.
Już ci liczę, czekaj. To jest jedna
Dobrze, licz.
Jedna?
czwarta i pół. Znaczy co? Znaczy jeden, jeden do
Jedna czwarta i pół? Jedna czwarta godziny i pół.
pięćdziesięciu dwóch.
I kwa kwadrat do sześcianu liczby pi.
Ryba, broń mnie.
Dokładnie.
O nie.
Trzeba użyć rozkróconego mnożenia.
To mega potężna liczba. O nie, zaraz będzie...
Dobra, ej, słuchajcie, ja, ja nigdy w życiu nie enchantowałem niczego.
Ta, ja też.
Ale serio mówię.
No, ta, ja też.
Daj mi jakiś diaksy, bo potrzebuję diaksy na ten, na yy, hełm. Panie.
Maja,
O, panie.
Ja nie mam, stary, żadnych.
właśnie masz jakieś zbędne diaksy, bo ja potrzebuję na życie.
Masz.
Ej, ja
Masz, proszę.
Nie rozwalaj nic tutaj, please.
potrzebuję na hełm.
Nic tutaj nie rozwalaj już.
Mam jednego.
A tego ty...
Chcesz?
Ja też mam jednego, chcę.
O, to daj mi.
Gdzie jesteś?
No tutaj.
Tutaj.
Okej, czekaj. Masz drewno, Lufer?
Nie, bo nie dałeś mi diaks.
Dobra, ziom masz.
Maja, zobacz.
Czekaj, zaraz ci dam diaksy na hełm, ale ty mówisz, że masz pełno diaksów, a potem... Ej, daj mi
Nie mam, no daj na
Uuu.
diaksy.
spodnie.
Maja, zrobię ci coś, okej? Masz tego z tego korzystać.
O, tutaj mam jeszcze, dobra.
Za tobą gdzieś spadło.
Okej, teraz tak, tak.
I jeszcze, jeszcze ci jedna rzecz, okej?
Daj mi y, pięć diaks, trzy diaksy.
Poczekaj chwilę. W ogólnie
Zaraz ci dam, mordo, zaraz ci dam.
Dobra, dobra, dobra.
nie wiem, co się dzieje z Olcią, ale i to...
Ho tutaj.
Ja jestem wszędzie i nigdzie.
Ona jest wszędzie i nigdzie. Daj mi proszę tylko drewno. Wszystkie jakie masz, Lufer.
Cały
Ja wiesz, że
No
czas kogoś
chciałam to
nie,
słyszę.
zrobić, ale stwierdziłam, że poczekam, aż zrobisz
unbreaking. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tutaj nad tobą, bo ja tutaj robię, patrz.
coś.
A co ci zrobię?
Y, Łepej.
<laughs> Bo ja chciałam to zrobić,
Czekaj, bo ja tutaj robię...
Który masz level?
ale...
Halo.
O właśnie, dobrze, że Kejdan ty masz to, bo ja sobie też to zrobię.
Dwunasty.
Chcesz na mnie zużyć trzy? A nie, bo ty i tak masz
No
Okej, gdzie jest...
Nie
też na
jeszcze to zrób.
mogę.
inne enchanty, nieważne.
Ja mam jeszcze to, Szymek, patrz.
Okej. Wiem, wiem, właśnie o tym mówię.
Ale nie, to drugie. To mam ten...
Co masz?
Wiecie, kto się może już bić?
To czy to?
No.
To.
I ja nie.
Ja nie wiem właśnie.
To.
A masz to, stary?
To.
To masz?
To? To?
Daj mi wszystko, co masz. Takie to, to, co mam teraz. Trzymam w ręce. Daj mi wszystko, co masz.
Ale to, to, tego nie mam już.
Musisz mieć jakieś.
Nie.
No jak to?
Nie mam.
Musisz mieć.
Oszust. A ja nie wierzę, jak mnie oszukuje.
Dobra, ja się biję bez spodni.
To niedobrze. Okej.
Bardzo dobrze.
Ktoś tu kopie, wyjdźcie stąd.
No właśnie widz, słyszę.
Ej, pozostało wal walka zero sekund!
O nie, to już można bić!
No przecież mówię!
Aaaa! Dawaj
Uważaj,
Bez
diaksy!
uważajcie, uważajcie.
sensu.
Dawaj diaksy!
Maja, ile masz diamencików?
Ile ty chciałeś?
E, pięć, trzy, trzy, trzy!
Siom jeden.
Dawaj!
Dałem ci cztery chyba.
A ja, ja potrzebuję... Bo ty ma...
Pilnuj mnie, pilnuj mnie!
Ej, dobra, znalazłam kolejny.
Pilnuj mnie, coveruj mnie!
Dobra, pilnuję, pilnuję, pilnuję.
O, gdzie jest crafting tutaj? O.
Spokojnie, spokojnie, wygramy to. Nie, daj, nie dajmy się dziewczynom.
Co zrobicie?
Yy, nie słuchaj, jak mówimy.
Ej, obok mnie chyba kopiał!
Też słyszę, stary.
Chyba.
A, to ty. Ej. Słuchaki, słuchaj, słuchaki.
Please, cokolwiek tutaj jeszcze. To.
Ej, ja nie chcę przegrać z Mają, ona jest taka ultra słaba.
No właśnie, jak, czemu mamy przegrać z Mają?
Ej!
Nie macie serca.
Dobra.
Mamy serce z kamienia.
Okej, dobra, na razie mi to starczy. Zobaczymy, czy starczy mi to na całą grę faktycznie. Ale myślę, że tak, ale myślę, że tak.
O, e, jak się robi e, e, ten...
Zrobię sobie jeszcze jedno na wszelki wypadek.
Nie masz hełmu. Jak się robi... E, jak się robi to, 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 to masz w lewej ręce.
O nie, o nie. Jaki masz level, stary? Jaki masz level, Lufer?
Tarczę mówisz o tym?
Drugi, drugi, tarcza.
Tarczę?
Jaki masz level, Kejdan? Kejdan, jaki masz level? Level.
Lever.
L- Lever?
Party.
Jak
Lever to
O
się robi
dźwignia.
nie.
tarczę? Jak się robi
Mam mało
Jak się robi
tarczę?
bardzo.
tarczę? No musisz zrobić V, stary.
Jak się robi tarczę?
V musisz zrobić.
Jakie V?
Takie V duże i na górze żelazo.
Stary, nie masz hełmu! Ale z czego?
Mam już. No, stary, z drewna.
Ale... Y, y, y,
Jaki ty jesteś, stary, problematyczny.
Drewno i żelazo!
y, nie mam drewno, zabrałeś mi drewno!
No co nie mówisz, Maja?
Jak to? To pozbieraj więcej, stary.
Dobra, ci.
Ryba, bo ktoś tam kopie, ja się
Maja,
To czekajcie,
boję.
masz złoto? Maja, daj mi złoto, proszę.
drewno i co potrzebuję jeszcze?
Drewno i żelazo.
Trzymam cię teraz.
Ej, bo jestem daleko od was, a blisko niej. To nie chcę ryba.
Weź.
Chodź tu, ci.
I co mam zrobić? Jakiś V.
Jeden mi daj, dobra, starczy.
A nie umiem robić V.
Tak, takie V duże, stary.
Eee.
Ryba, help me.
I na środku.
Także jakbyś tak... Rób hełm odwrócony od góry.
Czekaj.
Taki hełm odwrócony, czaisz? Od góry.
A!
Na środku żelazo stawiasz i na dole stawiasz jeszcze jeden blok drewna. Także...
Czekaj, czekaj, czekaj. E, jak hełm?
Hełm odwrócony, tak jakbyś robił hełm normalnie na górze, tylko że inaczej.
No. <laughs> Ale to z drewna, tak?
Na górze tylko że inaczej.
Tak, z drewna.
Hej, ryba, co ty?
Nie umiem, nie działa mi.
Chodź tu.
I potem na dole jeszcze stawiasz, taki V robisz, a na górze, tam gdzie jest to, tam gdzie jest normalnie, tak jakbyś...
Dobra, lewy górny drewno, tak?
Lewy górny drewno, prawy górny drewno,
Lewy górny drewno.
No.
środkowy górny stawiasz żelazo, środkowy lewy i cały środkowy rząd stawiasz z drewna i na dole w
No. <laughs>
Olcia, gdzie ty jest?
środkowym stawiasz ten.
O, mam, mam, o! Dobra,
Olcia,
Ja nie
dałem
do nas chodź.
wierzę.
radę bez was.
Chciałabym, ale nie.
Ja też, Kajdan, ja też, ja też, tylko jeszcze proszę nic nie enchantuj, nie enchantuj tam w tym, co ja zrobiłem. Ja nie wierzę.
A ja wierzę.
Potrzebuję dosłownie...
To niedzielę chodzę.
Maja, nie macie tu, co nie?
Jest niedziela handlowa.
A co ja nie wiem, gdzie
<laughs> Nie
To jest niedziela?
jesteś?
dzisiaj, ale... Nie.
Ej, Maja, wróci tam, gdzie enchantowałeś.
<laughs>
I akurat się nie widzimy w niedzielę handlową. Bo ja chciałem
Ja.
Cześć.
sobie kupić parówki.
Ma masz, jeden, masz jeden na żelazo?
Ja.
Ehm, jasne.
Ja chyba będę musiał coś...
Ej, dobra, bijmy się z nimi, bo one
Nie da się nic.
Oni mnie
Nie, poczekaj, poczekaj,
są słabe.
zabiją!
poczekaj, ja muszę tylko coś zrobić.
Ej, nie obrażaj nas.
Poczekaj chwilę. Ja tutaj muszę zrobić jedną rzecz dosłownie, Lufer.
Okej,
Mam dużo złota i mam pięć jabłek.
Ja muszę tam pędzić.
to korzystaj z tego, co ci dałam, okej?
To dawaj, to rób, stary, rób dużo tych złotych.
Jasne, ziom.
Ale po co?
Okay?
Jabłek.
Złotych? Nie można produkować pieniędzy.
Mam jedno. Ale żartuję, nie mam dziesięciu jabłek, mam tylko jedno, ale już zrobione.
Maja, masz jabłka?
I masz ten, a ile masz jeszcze złota?
Yy, dziewiętnaście.
Nie ziom.
To dobra, to stary, ja mam dużo jabłek.
Dobra, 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 dobra. Po co się tak, po co tak histeryzujesz? To mnie to
Cały
Czekaj, czekaj, ja potrzebuję
stresuje.
czas ktoś tu jest blisko.
jeszcze jakieś dwa diamenty. Jeszcze dwa diamenty potrzebuję, żeby znaleźć. Znajdź mi jakiegoś diamenta, tylko go nie wykopuj, okej?
Eee,
Co, gdzieś znalazłeś?
Olcia, chodź, ja cię widzę, idę po ciebie, sieroto.
nie.
Chodź tu po mnie.
O, ja znalazłem, ja znalazłem.
Ja nie mam się czym kopać.
Dobra. Nawet dwa.
Oho.
Okej, okej, dawaj,
Okej,
Olcia, widzisz? Chodź,
dawaj, dawaj, dawaj
trzymaj.
Maja, chodź do niej.
szybciej. Daj mi to.
A, bije mnie!
Co ja?
Kto ci bije?
Żartowałem.
Co?
Boże, ja miałam znowu już biegam do Mai.
Ja.
<laughs>
Ja.
Ej, Maja, zbieraj to.
Jak nas w ogóle strollował.
Dlaczego do mnie?
Dobra, ja mam koks, coś koksowego mam.
Bo ja jestem sama wszędzie.
Maja, zbieraj to.
O nie, będziemy świecić za minutę.
Protection piętnaście.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ziom.
Okej.
Ej, świecimy za pięćdziesiąt.
Przecież Kejdan jest blisko mnie. Kejdan, umiesz się
No tutaj i patrz. I...
Okej.
klepać może?
Ty.
I co ja ci miałem zrobić?
Nie mogę ci wiele dać.
Nie, ja ci nic nie muszę już robić, nie?
Bo ja mam tego dwadzieścia trzy.
Bi- bijemy ich, tak?
Yy, mam Protection dwa,
Olcia, gdzie ty jest?
Dobra, trudno, zbroja nie jest ważna, stary.
Unbreaking.
Olcia, nie trzymaj shifta.
Liczy się serce, ale może miecz mi lepszy zrób.
Jestem wszędzie!
Chodź tutaj, nie trzymaj shifta.
Zrób mi le miecz lepszy.
Stary, dam ci coś jeszcze, co będziesz potrzebował, okej?
Miłość? Serce? List miłosny?
Nie, rozum.
A, a mi niepotrzebne.
Poczekaj.
Nie mam go.
Okej, czekaj, czekaj.
Olcia, zbuduj się w moją stronę, bo ja nie będę się tutaj cię zbudować, chodź.
Coś ci zrobię, coś ci zrobię jednego tutaj. Tylko nie wiem... Co się dzieje?
Co było? Kajdan, Nie.
Co się dzieje? Lufer, czemu tak zacząłeś panikować?
Kejdan to... Ja się boję. Ja nigdy nie grałem w Minecrafta. To mój pierwszy raz.
Kajdana się boi, nie dziw.
Czekaj, ja coś próbuję tutaj zrobić.
Olcia ucieka.
Spokojnie, nie ma się czego
Nie, nie, nie bój się, pomóż mi się pobawić.
A!
bać, to tylko gra komputerowa.
Łuk mi robisz?
Nie, stary, nie da się łuku zrobić tutaj.
Kocham cię! No.
Ja.
Myślałem, że rozwalasz ten gravel. O, o.
O, o. Gdzie one są? Daleko?
O!
O, o.
O!
O!
O nie!
<laughs> O, o.
Obok Kejdana!
Daleko są? Obok...
Kejdan!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie,
Maja, Maja, bo ja chcę do ciebie!
Czemu są tak blisko?
chodźcie, chodź ryba.
Pomóż mi, pomóż mi.
Ryba.
Ja próbuję jeszcze jedną rzecz uzyskać, ale nie wiem, czy mi się... O, jest, udało mi się, udało mi się.
Kejdan się już nie śmieje.
Patrz, Lufer, coś mam dla ciebie.
Ja wiem to.
Mam coś, Lufer, dla ciebie jeszcze ostatniego. Idę do ciebie.
Łuk, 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 strzały, łuk, cokolwiek.
Nie, nie, masz to. To ci się przyda, stary, do walki.
E. O!
Stary, lecimy, lecimy.
Maja, ja wiem, oni mają to, co my mamy. Mam wrażenie.
Ustaw sobie jakoś tak.
Ja też takie mam wrażenie.
Jak się używa krzesiwo?
Olcia, gdzie ty jesteś?
Cicho, stary.
Olcia, chodź tu.
Difficulty zmienię.
My jesteśmy jacy? Czerwoni? Czerwoni.
Zmieńcie difficulty.
O nie, ona znowu to ma.
Biją!
Dobra.
Aleluja!
Ja nie idziemy po
Uważajcie.
Olcia, czemu? Nie, nie,
nią, to już po niej. Po niej
O
zostajemy tu.
jest.
nie, chyba po
Olcia.
Dobra, idziemy?
Olci. Olcia chyba za daleko
Ale ja nawet nie wiem, jak do niej
Ej, ryba,
uciekła.
dojść.
chodź tu. Ej, ryba, ryba, ryba.
A nie, ona się wko...
Robimy dom.
<gasps> Ale się wkopa...
Robimy to, dobra.
Ona się zaobsydionowała, ale
Co ty na to?
Ona, to ja idę
cwaniara.
O jest!
skraf... Ja idę mój ten zenchantować.
Nie.
Dawaj, Olcia, rób to.
Ale to, wiecie, I Q dziesięć, możemy to zrobić z drugiej strony, więc w sumie...
Nie, nie mam w ogóle levela.
<laughs>
E, mam więcej obsydianów, więc jakby sobie kopcie, a ja tutaj, wiecie.
Maja, dlaczego to kopię?
Spokojnie, spokojnie, jak
Bo ja
Ej, bo oni
na wojnie.
robię dom.
są nade mną, weźcie ich! Może będę zapalować.
O co ci chodzi? Jak to nad tobą?
Co robisz, Szymek?
Ja myślę...
No nie wiem, na razie chciałem uciec tak, żebym nie znajdował się w nikim.
<laughs> Weźcie, idźcie, weźcie, <laughs> widzę tą zapalniczkę.
Dobra, e, stary, ty kupisz górne, ja kupię dolne.
Maja, masz jakieś to?
Ale nie mam kilofa.
Nie mam to.
Mam dwa obsydiany!
Jak to nie masz kilofa?
Co?
<laughs> Nie mam to.
Trzymaj ten.
Idę szukać.
Kop,
Nie, kop, kop, kop.
Trzymaj ten, trzymaj ten, trzymaj ten.
kop, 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 a ja postawię, dobra?
Co?
Ale zgrana ekipa.
Trzy, kop już, kop już, kop już, kop już górny. Gor, górny blok kup, ja kopię dolny.
A, dobra. Dobra. A po co jej...
I cały czas kop. Mimo jakby stawiała, bo ona nie patrzy z dwóch stron teraz.
Ale wpuść mnie do tego domu.
A nas jest trójka tutaj.
No i wziął.
Słucham! Ała!
Patrz, jest po niej.
Okej. To jest wspaniały dom.
Dobra.
No nie!
Ale spokojnie, ona się pali w środku. Więc na chillu.
Ale się stresuję, słuchajcie, pierwszy raz
No nie, weźcie,
Stary kop,
gram Minecrafta.
weźcie.
kop, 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 kop.
Ej, ziom, wiesz co zrobimy? Zrobimy tak.
Dobra, ginę!
Kurwa.
Nie, zrobimy tak. I kap
Ej,
To, to...
się w tamtą stronę.
ale może sojusz nam.
Papa! Ale,
O,
A, ja...
ale poszła, widzisz, stary?
ryba w tamtą stronę.
Sam to zrobiłem, bez waszej pomocy.
Ale easy. No, Lufer, wy, Lufer wykierował tutaj,
Jasne, wierzę.
Czemu Olcia nie żyje?
patrz się, zabił.
Ale słuchajcie, nie musiałem jabłka jeść, wiecie?
Hmm.
Ja też właśnie nie musiałem. Może ktoś chce diamentową zbroję tutaj.
Dobra, dobra, róbcie to, róbcie to.
Dobra.
Jakie jest difficulty?
Nie, nie.
Zmieńcie difficulty.
Nie no, jest na normal.
Normalnie już? A, dobra.
Tak, oczywiście.
Myślałam, że...
Idziemy do was, dziewczyny.
Inaczej, inaczej by nie zginęła.
Olcia!
Dziewczyny.
Jeszcze Olcia...
Tak?
A nie,
Wiecie, że to jest, to jest
Nie zginęła.
zginęła już. A już
niezgodne z prawem.
Je- jeszcze Olcia
zginęła, więc nie możemy.
Ja nie chcę.
już zginęła.
Jeszcze Olcia jest.
Dobra, mam drogę, drogę do nich.
Jeszcze Olcia już nie żyje.
Ja właśnie też coś tutaj się tworzy.
Zapraszamy.
Dobra, Eluwina.
Dobra, ale one tam pewnie se lawę postawiły, mimo że jej nie ma.
No jasne, szczególnie. Dobrze, dobrze, od dołu, pamiętajcie.
Nie, one sobie zrobiły ten, one sobie zrobiły takie miejsce tutaj. E, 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 e.
Mur berliński. Może wygrać to!
Ej, wiecie, że możemy się wkopać od dołu? W sumie. Nie głupie. Ja to zrobię.
Okej.
Haha. Haha.
Maja, nie płoń.
Haha.
No czemu się palę?
O, Tylenia!
No czemu się... Lecisz? Czemu tam wleciałeś samemu, stary?
Dobra.
Okej, na chillu, na chillu.
A, umieram, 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 zgubiłem jabłko.
Dobrze, dobrze. Nie, umieraj.
Zgubiłem jabłko.
Obsydian, obsydianujcie się.
O nie, one się obsydianowały znowu.
Dobra, żartowałem.
Kopcie.
Dobra, na chillu.
Od dołu, chłopaki, od dołu. Taka jest.
Nie, od tyłu, od tyłu!
Dobrze, zabijcie go!
Nie, ja ciągle to otwieram.
Przepraszam, Maja.
A, dlaczego nie?
Tu ginę! Ratujcie!
Szybko, Maja, potrzebujemy go miecza.
Tył, tył, tył!
No bijcie je!
Jeszcze mam regenerację, jeszcze mam regenerację, na chillu. Dajesz, dajesz, dajesz ją.
Nie, Maja!
Ej, bez... Ej, ej,
Rybka!
Dwie godziny później.
Co?
No nie, dobra, uwaga. Prze Jest! Cała drużyna przeżyła!
Dobra, co takie Ta
Tak, dwóch zabiłem, nice.
Jest!
gra jest beznadziejna.
Słuchajcie, z drewnianym mieczem wygraliśmy.
G G, G G, z drewnianym mieczem żeśmy wygrali z wami w ogóle.
Z drewnianym mieczem. Tak.
Haha, dziewczyny. Dobra, ale mam nadzieję, że wam się podobało.
Mówiłem, jak chłopaki wygrają, no to łapka w górę.
Jeśli chcecie więcej Blocking Combat, którego dawno nie było, to zostawcie łapkę w górę, my się z wami żegnamy.
Wygrały dziewczyny,
Tak.
Ze mną był Lufer i Kejdan, który wygraliśmy grę i w teamie
ale...
Narka.
dziewczyn była Maja, Olcia i Rybka, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Teraz randka.
Trzymajcie się, cześć!
Tak.
Hello!
Pa, pa.